Cześć, ja jestem Słomiany i witam was bardzo serdecznie w opinii na temat sześćset sześćdziesiątego piątego chapteru Naruto. Ten chapter oceniam gorzej poprzedniego, ponieważ ze względu na końcówkę, która pozwoliła mi wysnuć pewne przypuszczenie, z którego nie jestem w żaden sposób zadowolony. Jeżeli się stanie tak, jak przewiduję, to naprawdę stracę szacunek całkowity do postaci Obito. Ale tak, po kolei. Na samym początku mamy rozmowę Zetsu z Madarą i Zetsu informuje Madarę, że zdobył drugą połowę dziewięcioogoniastego. To w ogóle było, w poprzednim chapterze był ogromny fail, ponieważ Yondaime dał sobie zabrać, w ogóle nie przeszkodził w żaden sposób e, zabraniu czakry Kyuubiego przez Zetsu. No głupota, ale no cóż. No i wszyscy są zaszokowani tym, że Madara zdobył tę moc, że jest teraz całkowicie O P. No i Zetsu chce oddać Madarze tę tę część Kyuubiego. Ale Obito, dzięki Bogu, mu na to nie pozwala. Bardzo się z tego cieszę, ponieważ widać, że Obito nie stracił do końca resztek swojej wolnej woli. To jest według mnie na plus. Że jest w stanie się opierać, że Zetsu nie przejął nad nim kontroli. Niektórzy już skreślili Obito, że on jest już pochłonięty przez Zetsu, nie jest w stanie nic zrobić, a się okazało, że jednak do jakichś działań zdolny jest. No i w tym chapterze znowu mamy głoszenie ideałów przez Madarę. I najciekawszą rzeczą w jego monologu była historia o mędrcu sześciu ścieżek. Podsumowując, chodziło o moc, która pozwoliła, która była zdolna, która pozwoliła ludziom na to, aby rozumieć się nawzajem. Ale ten mędrzec zabrał im tę moc, jak sami wiecie. Rozdzielił je pomiędzy, rozdzielił ją pomiędzy sektę ninja, ale oni nie wykorzystali tej mocy w dobrym celu, tylko używali jej po to, aby się wzmocnić, aby wzmocnić swoją czakrę. No i generalnie po, podsumował, że ludzie nie są w stanie zrozumieć się nawzajem. To mi zaleciało trochę tym, e, tym monologiem Paina, który powtarzał, że, e, że ludzie nie są w stanie się zrozumieć. I Madara znowu mówi o tym, że dzięki nieskończonemu Tsukuyomi stworzy idealny świat. No i zanim w ogóle Madara rozpoczął swój monolog, Obito zapytał, czym dla niego jest. E, I swoją rozmową mówi, że e, Obito będzie zbawcą. Próbuje przekonać po prostu go na swoją stronę po raz, po raz kolejny, bo wie, że to, co powiedział Uzumaki, miało na niego wielki wpływ, na, wpływ na Obito, że wartości Uzumakiego były większe, były ważniejsze niż te Madary. Że jednak bardziej trafiły do Obito i Obito w ten sposób przeszedł na stronę Naruto. I kiedy Obito podchodzi do Madary, wszyscy się rzucają. W sensie Kakashi, Yondaime, Gaara atakują Madarę, ale ten atak kończy się wielkim failem. Po prostu Madara, Madara wszystkich miecie, no, nic dziwnego, w końcu ma taką moc. Yondaime ma odciętą rękę, Rasengan, którego wyprowadził, uderza Kakashiego, a Gaara chyba też gdzieś odlatuje. Na ostatnim kadrze można wywnioskować z niego, że Obito zabiera Madarze moc, ponieważ trzyma tę laskę, którą miał wcześniej jako Jinchuriki dziesięciogoniastego. No i zabiera mu tę moc. Niestety obawiam się jednej rzeczy. No fajnie, że mu odbiera, według mnie no fajny, ciekawy motyw, że Obito jednak nie został przyłacony przez Madarę, że jednak e, rozmowa Naruto, wartości, które chciał przekazać mu Naruto, były ważniejsze niż te Madary. No i niestety obawiam się, że będzie możliwe, nie popieram tego w zupełności, bo jest to dla mnie wielkie pokrzywdzenie postaci Obito, że Obito zabierze Madarze całą moc. No, zapewne Madara mu na to tak łatwo nie pozwoli, ale jeżeli mu zabierze tę moc, to odda ją Naruciekowi i pewnie zginie. I to kurczę, nie. Nie zgadzam się z tym w zupełności. Obito nie może się poświęcić dla Naruciaka. Nic z tych rzeczy. Ale pewnie do tego dojdzie. Nie jestem za tym. Dla mnie to jest głupota. Myślałem, że Kisiel coś innego wymyśli. No może coś innego wymyśli, no ale w obecnej sytuacji ciężko mi jest coś innego wywnioskować. W ogóle snuć inne przypuszczenia niż to, że Obito poświęci się dla Naruciaka. Nie wiem, jak wam się to podoba, ale dla mnie ten pomysł jest po prostu do bani. Już nie chcę się wyrażać. Po prostu jest zły i Kisiel, masz coś innego wymyślić, bo inaczej będę... Po prostu inaczej będę wściekły, no. Jednym słowem mówiąc. Kisiel, masz się postarać i wymyślić lepsze rozwiązanie, bo to, które nam proponujesz, to jasne, jest w miarę sensowne, ale jest to drugie już pokrzywdzenie postaci Obito. Fajny był badass, ale oczywiście musiał być przekształcony na stronę, na stronę Naruto. Więc dla mnie, jest to będzie, dla mnie to będzie pokrzywdzenie postaci Obito już całkowite. Jedna z najlepszych, jedna z najlepszych postaci skończy w ten sposób. No i to tyle chyba dzisiaj. Jestem ciekaw waszych opinii na temat tego chapteru. Co wy o nim sądzicie. Jeżeli moja opinia wam się podobała, to mile widziałem łapkę w górę. Dzięki za oglądanie wszystkim. Na razie.